Stawialiście sobie pytanie, dlaczego Bóg wybrał sobie Abrahama na ojca wiary, człowieka zgorzkniałego niepowodzeniami życiowymi, poganina, człowieka w nieustannej depresji? Albo dlaczego naród wybrany, czyli Żydzi, dziedzictwo Abrahama, mimo swojej niezwykłej historii byli zawsze nielubiani przez inne narody i co do tego jeszcze prześladowani? No i co ma wspólnego Abraham z Przemienieniem Pańskim? Przecież Abraham nie jest biblijnym typem Mesjasza. O tych zagmatwanych sprawach podzielę się z wami moimi przemyśleniami. Zapraszam do dzisiejszego podcastu. Ja jestem ojciec Krzysztof, jestem franciszkaninem kapucynem, mieszkam w Innsbrucku i sprowokowany przez pandemię covidową postanowiłem nagrywać podcasty, aby dotrzeć do was i dzielić się z wami moimi myślami o misjach, o niedzielnych czytaniach i tak dalej. Moje podcasty znajdziecie w języku polskim i w języku bułgarskim pod nazwą Ja Mhm i wystarczy wpisać w wyszukiwarce internetowej podcast Ja Mhm albo od razu wejść na serwer podbean kropka com. W każdą sobotę od godziny dwunastej znajdziecie mój najnowszy podcast Ja Mhm. Ponieważ pierwsze czytanie zaczyna się historią powołania Abrahama w Ur w Chaldei, w dzisiejszym Iraku, dlatego zaczniemy od Abrahama. Dlaczego Bóg wybrał tego dziwnego człowieka? Na to pytanie jasna odpowiedź może przyjść tylko od Boga. Ale śledząc przemianę i historię Abrahama, domyślamy się, że Bóg widział w Abrahamie nie to, kim Abraham był, wtedy jeszcze Abram, lecz kim Abraham miał się stać. I tutaj wracają do mnie jak bumerang słowa papieża Franciszka do młodzieży w Krakowie. Mówił papież wtedy, Bóg nie patrzy na twoją przeszłość, mówił papież, lecz na twoją wspaniałą przyszłość, na to, kim możesz być. Abraham jest najlepszym przykładem, że te słowa Franciszka rzeczywiście się sprawdzają. Abraham był człowiekiem nieszczęśliwym, niespełnionym, nie miał syna, czyli nie miał dziedzica, któremu miałby przekazać swoje bogactwo i w którym, którego potomstwie mógłby istnieć i który to dziedzic miałby przedłużyć historię Abrahama.
Prawdopodobnie w roku, z roku na rok Abraham popadał w coraz większą depresję. Tutaj nie wiemy, jak to się stało, ale Abraham usłyszał głos kogoś, kto obiecuje mu wszystko to, czego mu brakuje, a czego nikt inny nie potrafił mu dać. I tutaj, chociaż nie wiemy, jak Abraham słyszał ten głos, Abraham zaufał temu głosowi. I ten Abraham postanawia posłuchać tego głosu, tego kogoś, kto do niego przemawia, i pójść zostawić swoją ziemię. Abraham nie ma nic do stracenia, wszystko ma do zyskania, więc pozostawia, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, swoją strefę komfortu i wyrusza, gdzie Bóg mu kazał, z nadzieją, że wypełni się wszystko to, o czym Abraham marzył, czyli syn, ziemia, naród. Dzięki temu, że posłuchał Boga, Bóg mówi, że będzie on ojcem wiary wszystkich narodów, więc będzie się nazywał od tej pory Abrahamem. Potem dalszą historię już znamy. Rodzi się Izaak, potem Jakub, jego dwunastu synów, którzy tworzą obiecany naród, czyli to pokolenie Abrahama, i potem Mojżesz i historia wyjścia z Egiptu, i w końcu cudowna osoba Dawida i jego syna Salomona i ustanawianie wielkiej potęgi Królestwa Izraela i utwierdzanie tego królestwa pośród wszystkich narodów. Powiedzielibyśmy, oto naród, który powstał z zakompleksiałego i żyjącego w depresji człowieka i nagle stał się światłem dla wszystkich narodów na ziemi. Mówię to dzisiaj, abyś, drogi bracie i siostro, wiedział, że Bóg przewidział dla ciebie cudowne rzeczy w przyszłości. On nie patrzy na to, kim ty dzisiaj jesteś. Bóg nie użala się nad tobą, tak jak i ty nie użalaj się nad tobą. Że ci nie wyszło, że ci się nie udało, że twoje życie to porażka. Patrz dziś na Abrahama, którym to jesteś ty i ja. Tak jak Abraham zaufał Bogu i obietnicy wspaniałego życia wiecznego, jeszcze tutaj na ziemi, tak i ty zaufaj. Nie rozgrzebuj się w przeszłości, lecz słuchaj Ewangelii. Jak Abraham głosu Boga, wyjdź ze swojej strefy komfortu i idź za słowami Ewangelii. Tylko to gwarantuje ci szczęście. Musicie jednak wiedzieć, że mimo wielkiej siły i bogactwa Królestwa Dawida i Salomona, Żydzi byli znienawidzeni przez inne narody. Dlaczego? Oni chyba im zazdrościli właśnie tego, że mieli Boga, że byli inni, inni niż pozostałe narody. Mieli Boga, który za nich walczył, który ich bronił.
Nie potrafili zrozumieć te inne narody, że Izrael, który nie buduje świątyń ani figur swoim bożkom, może mieć taką siłę i takie sukcesy i bogactwo. Dlatego ich nie lubiono. Dlatego nie lubiono Żydów. Zwłaszcza, że ciągle mówili, że wszystko zawdzięczają swojemu Bogu, a tego Boga przecież nikt nigdy nie widział, ani nie mógł go dotknąć. To tak jak dzisiaj chrześcijanie. My też jesteśmy znienawidzeni właśnie za to, że mamy w sobie optymizm, żyjemy nadzieją rzeczy przyszłych, nie pokładając naszej przyszłości w tym, co tu i teraz, a w życiu wiecznym. Za to, że jesteśmy jak Żydzi znienawidzeni przez wszystkich, którzy pokładają nadzieję tylko w swoich siłach, to możecie się przekonać każdego dnia. Wystarczy posłuchać trochę wiadomości. Dlatego tak mocno bije dzisiaj demon w bramy tego żywego kościoła, chcąc go zniszczyć, chcąc wyciągając ciągle na jaw słabości i grzechy tego żywego kościoła, a pomijając wszystko to, co wynika z wiary tego kościoła i co jest dobre. Tego samego doświadczyli już Żydzi. Byli osamotnieni w misji świadectwa o Bogu, Jahwe, tak jak my dzisiaj w misji o świadectwie miłości Boga, miłości do bliźniego. Jeśli śledziliście moją podróż do Indonezji, mogliście się przekonać, jak malutki kościół liczący tylko trzy przecinek trzy procent społeczności dwieście sześćdziesięciu dwóch milionów mieszkańców muzułman-, muzułmanów, czyli większości Indonezji, dokonuje gigantycznych dzieł miłosierdzia wobec bliźnich, wobec biednych i potrzebujących, chociaż katolicy sami są biedni. Chrześcijanie świadczą o miłości Boga. Zawsze będą w nienawiści i będą nielubiani przez świat, który nie chce Boga. Tak mieli Żydzi, tak mamy i my, chrześcijanie, i tak będzie do końca świata. Góra Tabor to miejsce, gdzie apostołowie mieli szczęście zobaczyć Bożą naturę ich mistrza. Górą Tabor i jest miejsce przemienienia. To przede wszystkim jest miejsce modlitwy Jezusa. Ta historia ma nas nakłonić do modlitwy, do wysiłku modlitwy. Niecałe sześćset metrów nad poziomem morza ma ta góreczka, ta góra Tabor, ale trzeba na nią najpierw wejść. Jezus idzie tam po to, żeby się modlić, czyli spotkać się z Ojcem. Apostołowie są świadkami tego, że modlitwa, pierwszy raz są świadkami, że modlitwa to miejsce spotkania Ojca i Syna.
Również i dla ciebie, bracie i siostro, jeśli chcesz doświadczyć Boga w swoim życiu, tak jak apostołowie będący z Jezusem, musisz przeżyć swoją górę Tabor. To miejsce modlitwy. Powiem ci tylko, że to zdarza się tylko raz, dwa razy w życiu, kiedy popadasz w zapomnienie czasu, miejsca i doświadczasz obecności Boga. Apostołowie zamiast cieszyć się tym doświadczeniem boskości, która została im objawiona, chcą budować namioty, chcą być aktywni. A wobec miłości i obecności Boga nie musisz nic robić. Wystarczy być, trwać, cieszyć się uczuciem szczęścia Jego obecności. Musisz tylko być i pozwolić się dotknąć tej Bożej miłości. Ale musisz się wysilić, musisz wyjść na swoją górę Tabor. To może być każde miejsce na świecie, do którego docierasz, poświęcając siebie i energię i siły dla modlitwy i bycia z Bogiem. Apostołowie odpowiedzieli na zaproszenie Jezusa i pierwszy raz poszli z Nim się modlić. Abraham usłyszał zaproszenie od Boga, aby pójść i opuścić jego komfortowe życie, ale beznadziejne. I Abraham uwierzył i poszedł. Miał wiele wątpliwości, miał wiele upadków, ale wytrwał do końca. Apostołowie też. Oni usłyszeli zaproszenie do pójścia z Jezusem, ale prawie że je przespali. Chcieli, żeby Jezus nauczył ich się modlić, a kiedy mieli z Nim się modlić, zasnęli. Ty, bracie i siostro, bądź jak Abraham, nie jak apostołowie. Uwierz zaproszeniu Boga do modlitwy i trwania z Nim. Tylko tak nabierzesz siły, mocy i nadziei. Tymczasem, czasem Taboru jest właśnie czas Wielkiego Postu. Odwagi, bracia, niech Pan obdarzy was pokojem.